Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy przedstawić propozycję Miejskiego Ośrodka Kultury na tegoroczne lato dla tych dzieci i dla tej młodzieży, która zostaje w czasie wakacji w mieście.
A jak wiemy, zostaje ich coraz więcej. W związku z tym postanowiliśmy jako placówka kulturalno-oświatowa jakoś zaradzić chociażby częściowo i postanowiliśmy w Miejskim Ośrodku Kultury zorganizować formę półkolonii, to znaczy zorganizowanych od godziny dziesiątej do piętnastej zajęć dla dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat. W każdy dzień powszedni, oprócz sobót i niedziel, o godzinie dziesiątej spotykamy się z dziećmi zapisanymi u nas wcześniej. Proponujemy im na pierwszy ogień <laughs> filmy, a następnie różnorodne zajęcia. Są to zajęcia z dziedziny plastyki, kurs tańca, będzie można się nauczyć paru figur tanecznych, disco, samba, mambo, może i rap nawet. Zobaczymy, co nasz mistrz tańca, którego poprosiliśmy do współpracy, zaproponuje dzieciom, a na pewno będą to rzeczy ciekawe. Postaramy się oczywiście wychodzić również na dwór. Na przykład nasz kolega instruktor fotografii, który postara się choć trochę nauczyć fotografować, zabierze dzieci na pewno w plener, następnie przyjdą do pracowni, nauczą się trochę z grubsza, co się z takim filmem robi. W ramach tych zorganizowanych zajęć dzieci będą mogły bawić się ucząc na przykład języka angielskiego w formie zabawowej, będą mogły rysować, malować, będą miały możliwość bawienia się w różne gry, zabawy, konkursy, tańczenia na dyskotekach, będą miały możliwość uczestniczenia w grach i zajęciach ruchowych, również na powietrzu, korzystając z okolicznych tutaj zielonych terenów i boiska szkoły numer siedem.
Myślę, że będzie to jakaś konkretna propozycja dla tej grupy wiekowej i serdecznie Państwu polecam, zapraszam. Wszystkie informacje szczegółowe udzielamy w Miejskim Ośrodku Kultury. Zapisy przyjmuje sekretariat, który jest czynny codziennie od dziewiątej rano do dwudziestej. A oto szczegółowy rozkład turnusów, które zaplanowaliśmy. Pierwszy turnus od pierwszego zero siedem, pierwszego lipca do siedemnastego lipca. Drugi turnus od dwudziestego lipca do siódmego sierpnia i trzeci turnus od dziesiątego sierpnia do dwudziestego ósmego sierpnia. Te półkolonie, nazwijmy to tak, będą odpłatne. Odpłatność wynosi sto pięćdziesiąt tysięcy od jednego dziecka i jest to w zasadzie koszt drugiego śniadania, ponieważ każde dziecko o godzinie dwunastej będzie miało możliwość zjeść drugie śniadanie w naszej kawiarni Relaks pod troskliwą opieką szefowej i szefa kuchni. Wpłaty i zapisy na turnus pierwszy przyjmujemy w terminie do dwudziestego piątego czerwca. Wpłaty i zapisy na turnus drugi przyjmujemy do siedemnastego lipca, a do siódmego sierpnia na ostatni turnus. Wszystkich Państwa, którzy skorzystają z możliwości powierzenia swoich dzieci naszej opiece, zapewniamy, że będzie to opieka atrakcyjna, dzieci będą zadowolone, a Państwu to ułatwi życie, drodzy rodzice.
Także serdecznie zapraszamy rodziców wszystkich dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat. Natomiast dla starszej nieco dzieciarni i dla młodzieży mamy propozycje następujące. Kursy tańca, otwarta pracownia fotograficzna, w której można zasięgnąć porady, będą jakieś plenery, wyjazdy, otwarta pracownia plastyczna, gdzie również konsultacje będą się odbywały, warsztaty, wieczorki taneczne będą organizowane w czasie wakacji. Serdecznie zapraszamy młodzież na nie. Język angielski z piosenką, taka ciekawa dosyć forma nauki języka angielskiego. Muzyka z komputera, czyli taki krótki kurs obsługi programu sekwensera i syntezatora oraz konsultacje wokalne. Wszystkie szczegóły dotyczące tego programu również w sekretariacie Miejskiego Ośrodka Kultury. Przypominam, że Miejski Ośrodek Kultury mieści się przy ulicy pierwszego Maja sześćdziesiąt, telefony dwieście dwadzieścia osiem zero jeden i dwieście czterdzieści osiem dwadzieścia siedem. Serdecznie jeszcze raz bardzo zapraszamy tych wszystkich, którzy spędzają lato, wakacje w mieście. Zapraszamy do nas. W Miejskim Ośrodku Kultury jest najlepiej. Dziękujemy.